Zobaczmy, co tu się dzieje od dołu. O, no coś mi tutaj nie pasuje. Coś tam lata. Zaraz się sypie.
Coś się sypie.
Teraz zobaczymy. O,
A będzie ten winowajca.
chyba tutaj, no.
Gdzie ten olej, gdzie ten płyn.
O, psa, jeszcze tam coś chyba trzyma w boku. Coś tam odkręcane. Tak, jeszcze tutaj. Weź pauzę, chwilkę.
Dobra.
Dobra, uwaga. No. Uuu, miska, o kurwa. Zobaczymy, mamy tutaj. O! O kurde. Co się stało? To jeszcze nie wiem, ale... O.
O, tam coś lata w środku.
Na pewno miska pękła. Tutaj. O, chyba widzę panewkę. Znaczy nie panewkę, korbę. O, zaraz zobaczę, wyłaź. Chyba korba.
Dojdzie kamerą?
O kurwa, spadła. O, już nie widzę. Chyba korba. Witam ponownie. Jestem po rozebraniu przodu. Trochę widać, widać, widać co to się robiło. Także tak, rozrząd był robiony. Widać.
I tak. Mamy tutaj tą dziurkę. Dziurę w chuj. Nawet blok ma dziurę. W bloku jest rozerwany blok. Widać. Korbowód. Także tamtego. <clears throat> Trzeba wyjąć silnik na stół. Zamówić drugi słupek. Najlepiej. Rozrząd widać, że cały, ale... Czyli głowica powinna być cała, chociaż mogę pomielić od spodu. Dobra. Będzie rozbierane, będzie widać. Prace nad gruzem też ruszyły. Tu kolega o szlifuje. Będziemy malować.